Hej, hej! Witam się z Wami przepiękną, przeświąteczną książką pani Joanny Tekieli. I jest to Przerwa świąteczna od wydawnictwa Filia. A premiera była całkiem niedawno, bo 23 październik 2024. Ach, cóż to było za cudo. Wiecie, czasami, nie wiem jak Wy tak macie, ale ja tak mam, że nieraz wystarczy nazwisko autorki, żeby wiedzieć, czy dana książka jest dla nas, czy po prostu nie. No ja nie wątpiłam w to, że zostanę tu oczarowana pod każdym możliwym względem. To jedna z najbardziej świątecznych i klimatycznych książek, która podkreśla to naprawdę na każdziutkim kroku. Wiecie, akcja toczy się dosłownie kilka dni przed Bożym Narodzeniem, będziemy właśnie do niego zmierzać. I ona jest podzielona na trzy opowieści. Oczywiście każda z nich się tutaj ze sobą łączy. W jednej czytamy o kobiecie, która każdego dnia czuje się coraz gorzej, robi co może, żeby nie pokazywać domownikom, że no wciąż coś się tam boli, chociaż w pewnym momencie oni zauważają, że no jednak z nimi szczera to raczej nie jest. W tej opowieści ukryta jest również druga, która przedstawia nastoletniego chłopca, który jest zakochany w dziewczynie, z którą mają lekcję, którą tam obserwuje. I poznamy również jej zdanie o nim, jakie czasami nasz rozum nie nadąża za mową ciała. Wiecie, niekiedy wstyd przesłania na myślenie i osądy, o czym dosłownie obydwoje się tutaj młodych ludzi przekona. W trzeciej historii, która dosłownie wyrasta jakby z boku tych dwóch pozostałych, poznamy władczą kobietę, która sama wychowuje swojego syna. Ona planowała wyjechać z nim za granicę, żeby te, wiecie, no, te święta spędzić tak totalnie hucznie, pośród choinek, wybuchów, fajerwerków i wszystkiego, co po prostu przed tym <laughs> świętem się robi i w tym dniu również. I wychodzi na to, że dzień przed wylotem coś tu się wydarzy. Wiecie, <clears throat> to nie było tak jakby pokazane, że do czegoś zmierzamy, tylko to stało się tutaj nagle. Ona, odbierając synka ze szkoły, nagle napotyka pewien problem, przez co no, nie zdążyli wyjść przed jej zamknięciem. Nagle zrobiło się ciemno i ona mówi, co się dzieje, kto zgasił światło, czy nie ma prądu. Ale wkrótce się okazuje, że nie tylko ona została w tej szkole uwięziona, po prostu ich tam zamknęli. Najwyraźniej los zakpił sobie z każdego z nich. Albo można podejść od pozytywnej strony, dał im szansę na naprawienie tego, co zostało przez nich zepsute. Wiecie, los każdej osoby odmienia się tutaj dosłownie o 180 stopni. Tak naprawdę przekonają się, że nie pieniądze, nie zaszczyty i nie sława jest ważna, a właśnie rodzina i czas, który się im poświęca. Niekiedy los może pokazywać nas w złym świetle, a my ze strachu przed porażką nakładamy na siebie zbroję, wiedząc, że ze wszystkim sobie poradzimy sami. Dopiero kiedy otworzymy się, zobaczymy, że w gruncie rzeczy to tak naprawdę zawsze byliśmy samotni. I tym samym unieszczęśliwialiśmy nie tylko siebie, ale i bliskie osoby z naszego otoczenia, które to widziały i też odczuwały.
Wiecie, opowieść pokazała, że każdy z nas zasługuje na drugą szansę. Podkreśliła, że nie można samemu sobie robić wyzwań, nie można siebie wyzywać, nie można siebie obrażać, gdyż często zasłyszane słowa przez nasz mózg pomału zaczynają stawać się prawdą. Jeżeli ja ciągle będę mówiła, ale jestem ciamowata, ale jestem niedorajda, ciągle czegoś nie potrafię zrobić, no to wybaczcie, ale wmawiamy sobie to i tak naprawdę nie będziemy mogli tych rzeczy zrobić. Wiecie, naprawdę, autorka w ogóle wspaniale wykreowała tutaj bohaterów, ułożyła ich z ludźmi o przeciwstawnym zachowaniu i ozdobiła ich smutki takimi pięknymi widokami, łańcuchami, lampkami, choinkami, o jakich marzą inni, a nie zawsze mogą je mieć. Wiecie, również dołożyła tutaj czworonogów, żeby nie zapomnieć, że również stanowią naszą rodzinę i też trzeba o nich pamiętać, nawet albo tym bardziej w święta. Pamiętajcie, że czasami ręcznie zrobiona opaska jest dużo lepsza od drogich prezentów kupionych na szybko. Przepiękna, przecudowna, przeświąteczna książka, idealna na święta i na każdy dzień, bo każdego dnia możemy się tak naprawdę zmienić w coś pięknego. Pokazała, że najważniejsze jest zawsze wnętrze, a nie to, jak się kogoś widzi, bo czasami ktoś pokazuje nam tylko pozory i ma ku temu swoje powody. Przecudowna, przeświąteczna, jeszcze raz podkreślam. Zakochałam się w tych historiach po prostu ze łzami w oku, czasami czytałam i tak sobie kiwałam głową, że jak ja kocham takie książki. Bardzo z całego serca Wam ją polecam. Rozczuliłam się przy niej na maksa, dlatego wydaje mi się, że naprawdę warto ją przeczytać. W ogóle, jeżeli nie znacie pióra pani Joanny Tekieli, po którą książkę byście nie sięgnęli, po prostu się zakochacie. Oczywiście, jeżeli lubicie takie piękne i sympatyczne rzeczy, gdzie dzieją się cuda. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Pa, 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 pa.